Cześć kochani!
Siemanko.
Dzisiaj pokażemy Wam, jak Kuvings 820 Plus radzi sobie z najprostszym sokiem na świecie, czyli sokiem arbuzowym, ale potem pokażemy Wam również, jak radzi sobie z warzywami korzennymi, a na samym końcu pokażemy Wam, jak zarąbiście robi
Lody.
<laughs> Także przejdziemy zaraz do filmiku. Na początku pokażemy naprawdę fajny sok, który prawie w ogóle nie trzeba mieć potem wyciskarki. Sok arbuzowy jest niesamowity. Pokażemy Wam sok marchwiowy, pokażemy Wam sok jabłko-burak. Także przejdziemy do działania.
I jeszcze oczywiście, bo my tutaj przychodzimy z sierpniową promocją dla Was, czyli nadal zostajemy z promocją z naszego linku minus 240 zł na Kuvings Evo 820 plus. I jeżeli kupicie Kuvingsa do końca sierpnia, dodatkowo dostajecie gratis, zupełnie nie płacicie za... co to jest?
Ozonator o wartości 299 zł, także łącznie to wygląda 300 plus 240, około 540 zł zniżki. Także jeżeli nie macie ozonatora i chcecie sobie mega fajnie oczyszczać warzywa, owoce, to prawdę doceń i fajna sprawa, kiedy jest taka promocja, to jest zabawa. Także <laughs>
Po prostu ozonator, jeżeli ktoś nie wie, służy do tego, żeby oczyszczać owoce i warzywa z chemii, z pestycydów, które pojawiają się, kiedy kupujemy warzywa czy owoce gdzieś tam ze sklepów na przykład, albo nawet z targu i nie mamy swoich, to wtedy warto je oczyszczać, bo są wtedy zdrowsze i nie jemy chemii, nie jemy dziwnych rzeczy, które mogą nam przeszkadzać.
pestycydów. Świetnie również radzi sobie z odciskami palców, także jeżeli ktoś ukradł na przykład jabłko, to może świetnie zniszczyć dowody zbrodni. Ja żartuję. Ale również takimi rzeczami sobie radzi taki ozonator. Także przejdziemy już do wyciskania soków.
<laughs> Jaka w ogóle rzecz! Nie wiedziałam. <laughs>
<laughs> Także przechodzimy do wyciskania soków i zapraszamy do oglądania. Dobra, już jesteśmy po wyciśnięciu soku, jest to sok arbuzowy. Siemanko. Jeżeli ktoś nie wie, sok arbuzowy, ogólnie arbuz zawiera cytrulinę. Jak działa cytrulina? Reguluje ciśnienie krwi i zwiększa wydolność mięśni. Także jeżeli jesteś jakimś koksem, polecamy sok z arbuza. Świetnie po prostu jest po treningu, przed treningiem, ale bardziej teraz polecamy po treningu, bo jesteśmy po treningu. Jakbyśmy byli przed, to byśmy polecali również przed. <laughs> Także polecamy po prostu pić sok z arbuza. Także zdrówko.
Teraz wyciśniemy sok z marchewki i po prostu po arbuzie jest tak miękki miąższ, że nie musimy jej myć. Natomiast jest oczywiście taka opcja w Kuvingsie, że wlewamy sobie tutaj wodę, około 200 ml, załączamy wyciskarkę z zatkanym tym dzióbkiem i w tym czasie ona się czyści przez minutę, później otwieramy, wylewa się woda i wyciskarka jest wyczyszczona, jeśli nie chcemy mieć smaku arbuza. Kochani, do końca sierpnia, jeżeli kupicie Kuvings evo 820 plus, o którym mówiliśmy, dostaniecie ozonator, o którym wspomnieliśmy na początku.
Jak działa w ogóle taki ozonator? Oprócz tego, że możecie oczyszczać sobie z pestycydów winogrona, ogólnie warzywa, jabłka, pomidory, ogórki, pietruszkę, zieleninę, obojętnie co, to oprócz warzyw i owoców i ogólnie jedzenia możecie sobie również oczyszczać wodę, przedmioty, na przykład ubrania, zabawki dla dzieci oraz powietrze.
Jak dużą przestrzeń oczyszcza powietrza? Do 35 metrów. Także jeżeli chcecie sobie oczyszczać również powietrze w swoim pokoju, mieszkaniu, gdziekolwiek, to jest również taka funkcja. Także mega fajna sprawa. Do końca sierpnia taki ozonator może być u Was w domu.
Gratis, oczywiście nie płacicie za niego, przy tym jeżeli kupujecie wyciskarkę z naszego linku, na którą również otrzymujecie zniżkę 240 zł. I dodatkowo, z tego co wiem, ozonator ma również funkcję oczyszczania klimatyzacji, więc jeżeli ktoś ma taką potrzebę i chce sobie sam oczyścić w jakiś sposób klimatyzację, to również można go do tego użyć.
Także wielofunkcyjny ozonator, ale przede wszystkim wielofunkcyjny Kuvings.
Dzięki, kochani! <laughs> Także dziękujemy, kochani, za oglądanie i życzymy smacznych soczków i czystego powietrza. <laughs>
I czystych ubrań i zabawek dla dzieci. <laughs> Trzymajcie się, piąteczka.
Siemanko.